Ju, ziomeczki, z tej strony xPawelx, a jak widzieliście moje intro ostatnie, no to trochę się zmieniło. Mam nadzieję, że wam się podoba, na pewno się podoba. Nie no, sam robiłem, ocencie jakie. No i dzisiaj będzie poradnik właśnie, jak zrobić fajne intro w Camtasia Studio 8. Potrzebna nam będzie tylko nasza miniaturka i tło jakieś wybrane w grafice. Wchodzimy na nasz kanał, dajemy na naszą miniaturkę i zapisz obraz jako i już mamy, jeżeli już mamy pobrane nasze, to dajemy na przenosimy do Camtasia Studio i dajemy na nasz pasek. I ja tutaj mam tą oto moją miniaturkę kanału. Będę musiał ją pomniejszyć, bo moja jest akurat wyjątkowo duża. O tak. Dajemy od razu sobie ją na bok. Dajemy na początek i Visual Properties i Add Animations. I dajemy X na dół, aż będzie 0. Dobra, mam 0, jest na środku. Dajemy tu, tu, Add Animations. I żeby to się tak fajnie odkręciło. Przed chwilą miałem kilka prób. Powiększamy to. Kurde, tak nie powiększę. Może tak, ziomeczki, za chwilę do was wrócę. Dobra, ziomeczki, ja już jestem, a teraz mamy kolejną kontynuację. Sobie popatrzyłem, jak to wygląda jeszcze. To wygląda tak na razie. I teraz będziemy musieli zrobić takie, co mi się no naprawdę bardzo podoba. A to je robi się tak. I coś takiego jest.
Tak. I ziomeczki, to wygląda tak. Patrzcie. Ten. Takie przykręcenie i teraz również fajna część, a mianowicie dodanie callouta. xPawelx ja już miałem wcześniej próbę, ja sobie napisałem. I dajemy go do góry. O, gdzieś tutaj i do góry. Tak. Albo jeszcze trochę w bok. Dobra, ziomeczki, i teraz musimy dać znowu Visual Properties i Add Animations. I teraz chyba y, tak, y. I to będzie taki fajny efekt. I to tak fajnie pisze. Ja na 0. Wtedy jest równe wszystko. I dobra, mamy. Zobaczę jeszcze, jak to wygląda. Mnie się bardzo ścina to. I teraz zrobimy taki fajny efekt. Będzie to taki efekt. Powiększymy sobie to tak dużo, dużo. I dajemy tutaj, patrzymy, gdzie to jest. Dajemy ten całość, taki jak jest tutaj. A w tym dajemy tu. Dajemy teraz, czy się pomniejszymy teraz. Możemy sobie pomniejszyć to i dajemy sobie Transitions. Jakoś tak to się nazywa. I dajemy do każdego Fade Through Black. W każdym. I tutaj zepsułem to. Tak. Tak. I powinno być. Patrzcie, ziomeczki. Ten poradnik, jak na poradnik, to coś mi się wydaje, że będzie troszeczkę długi. Ziomeczki, to na tyle w tym odcinku, a więc do kolejnego odcinka. Żegnam się z wami właśnie z tym oto pięknym intrem. Jeszcze napiszcie, jak wam się podoba to intro moje i nowe outro. Ziomeczki, do kolejnego odcinka i nara!
Uh-huh. Yeah. I do it for the love, for the love. Yes, I do. So you don't care.